Moi drodzy, 48. dzień niebrania tabletek. Mój umysł jeszcze niczego nie podejrzewa. Moi drodzy, 92. dzień niebrania tabletek. Umysł coś podejrzewa. Moi drodzy, 199. dzień niebrania tabletek. Mój umysł wie, że zrobiłem go w chuj.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, boom headshot enigmatycznym Hektorem, który zabawi się dzisiaj naszym kiślowym zaworem. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games, moi drodzy, kolejna z rzędu gra po... Żarówka mi jebła, zaraz wymienię, dajcie mi chwilę. Zaraz zadziała. Kolejna z rzędu gra polecona mi przez was. Zobaczymy. Ostatnio bardzo dobra pasa, jeśli chodzi o jednoodcinkowe jebacze nowa gra. <clears throat> Hektor. Dla zmysłów erektor, zaraz się przekonamy. Screeny, materiały wideo. Interesujące, mówiąc delikatnie. Mile widziany like, jeśli jesteście fanami horrojków. Oglądacie, towarzyszycie mi w strachu co tydzień.
This place isn't what we thought it was. Please, help us.
Wietnam, 65. Atak sił Wietkongu na amerykański przyczółek. Hointi Yang Ong Ho Chi Minh. Ta gra nie będzie miała z tym absolutnie nic wspólnego. Widzę, że na dzień dobry budzimy się chyba w szpitalu. To może symbolizować klasyczna chirurgiczna lampa poglądowa.
Pliers, scissors, feathers, waterboard and oil are most barbaric tools. My favorite toy of all is the needle. There is elegance about sewing a man back together.
Aha. Borowanko szmato.
My hand is not as steady as it once was.
To nie jest film dla ludzi, którzy boją się dentystów.
Ej, znów budzimy się na glebie jak tydzień temu. Tydzień temu w lesie. Teraz w jakimś ciemnym zaułku. O co chodzi z tymi bohaterami? Ale jest klimatycznie. No ale wiecie, o co chodzi. Póki co są takie mimo wszystko lepsze, gorsze poczekajki przed Layers of Fear 2. Już od 28 maja, moi drodzy. Okej, zbieramy mysią. No, dwa razy musiałem kliknąć drugim przyciskiem mysi. Dobra, okej. Rok 86. Awaria reaktora. Przy okazji polecam wam serial Czarnobyl na HBO. Jak i również mam nadzieję, że dobrze bawiliście się w ten weekend na PZR-ze. Relacja już w sobotę, zapraszam serdecznie. Bo wiecie, że YouTube lubi robić mi psikusy. <laughs> Psikusy. Świetnie. A zaczynało się tak dobrze, a tu kolejny korytarzyk. To jest symulator pana Mariana, który szuka swojego kloszarda z dzisia, żeby odpalić mu fajkę. Kolejna, trzecia już historia, która najprawdopodobniej nie ma z tą grą <laughs> nic wspólnego. Niepoważnie mamy jakąś mapkę, łapkę, fapkę, srapkę. Notes. No, poproszę notes, co przytrzymuję tab notes. Notes, notes, muszę tab notes i o, no, notes. Nie. Okej.
Too tall for short room.
No gra się tak bawi, tak brzydko się bawi nami na razie. Bardzo, bardzo brzydko. Nie będę oszukiwał. Jak widzę takie plakaty, to dożywotnio będzie mi się kojarzył samolot bombardujący Badger z Red Alerta 1.
No niedobrze.
Stop
Niedobrze.
Start the fire.
O, już się coś zaczyna dziwnie dziać. Bo się cofnąłem i tego tutaj nie było. O co tu chodzi w ogóle? Ktoś mi wytłumaczy? No mam skórkową gęś, przyznaję się. Rojo, co to jest skórkowa gęś? Inwersja, baby.
Water.
Gęsia skórka. A. To tak jak jest... Mam maciową kurwę? No niekoniecznie. O Jesus. Wy się lubicie nade mną znęcać, nie? To jest wszystko przemyślane z waszej strony. Ja o tym wiem. No ja nie wiem, nie? Ja chętnie bym już spotkał się z Hektorem i wyjaśnił kilka kwestii. Ale paradoksalnie powiem wam szczerze, że nie obraziłbym się za jakiegoś screamera takiego. Może być niepozorny. O. Coś mi się wydaje, że znów wykrakałem, nie? Ja tu mam mecy, alkohol, wszystko. Nie wiem, czy to jest dobre kombo. Niepoważnie, to jest kolejna gra, gdzie muszę otwierać każdą możliwą szafkę. <laughs> Jesus. Twórcy, idziecie złą drogą. To jest znęcanie się nad RPGowymi eksploratorami. Maś na ból dupy. Nie, to konserwa! Wieprzowo-wołowa z kurczaka. O kurwa, to niezły kurczak. No tak, mamy notatkę, super.
Jackson is putting in a petition to make our conditions better. Heat, hot food, news from our family.
No to teraz już doskonale wiem, o co chodzi w tej grze. Czyli jakie papu kurwa preferuje Jackson? Kible, moi drodzy. Nic w kibelku, ale lajtowo. Tu coś będzie, nie? Nic? Jaki niewykorzystany potencjał, nie? Wiecie doskonale, o czym mówię. O, tam coś było, przepraszam. Się zaczyna jak dobry bicik. Dobra, Jack.
Wiecie, Henry lubi się ze mną tak bawić właśnie, że układa mój ukochany kubeczek właśnie na wylotówkę kasety VHS. Za każdym razem klikam w eject, to żeby ją sobie sam spierdolił na podłogę. Kawalarz. Musimy znaleźć taśmę, moi drodzy, taśmy prawdy. A tam UFO porno! Sowieto postapo! No dobra, jedno jest pewne, raczej tutaj taśmy nie znajdziemy, bo wszystkie są full. <laughs> Jezu, to jest z tej samej firmy, co piwo w Kiepskich. Mocne full chyba, nie? Tu są taśmy full. O nie, nie, to piekło szafkowe. O nie, pewnie taśma jest w jednej z tych szafek. Przepraszam najmocniej, czy to jest kolejna gra, którą muszę uratować, wdupiając w nią 300 screamerów? Manualnie? To naprawdę brzmi jak awaria reaktora. Film. How do you feel today? How do you feel? I feel good. Może tutaj. Czy tutaj znajdziemy taśmę prawdy? Za co tak naprawdę przeprosił Gimper? Czy była to dobra wola? Czy nakaz? To nie wygląda dobrze. Ja wiem. Ja wiem. A weźmy sobie notatkę na drogę. Co się będziemy, moi drodzy. Tak.
Tonight, we'll meet at McGuinn's room. He has a plan.
No powiem wam, że jak McGuinn's ma plan, to nieźle. O! Co do jasnej cholery! Co to? Czy to jest HEKTOR? Moi drodzy, odnoszę wrażenie, że gra się właśnie zaczęła. Ja lubusja, miliard pomieszczeń, miliard drzwi. Take your pills! Jak? Trójka, nie? F, F. No biorę jak pojebany! Może dwójka to też pillsy. Ja pierdzielę, to jest gorsze niż amnezja.
Ale co to znaczy, że muszę wziąć pilsy? Skoro to jest urojone, wyimaginowane, rzeczywiste, fantomowe, kurwa, nie istnieje, mówiąc po ludzku, to nie może mnie zranić. Skoro muszę wziąć pilsy, żeby tę wizję odepchnąć. Nie, ale mam tejpa, nie? Moi drodzy, dobra! Montujemy tejpa. Fuck yeah! To wszystko. Mniej więcej wiem, gdzie mogą być te schody. O, Hektor! Hektor Erektor. <laughs> Nie podoba mi się ten dźwięk. Zresztą na razie w tej grze nic mi się nie podoba, od tego zacznijmy. Ej, wiecie co, może ja po prostu specjalnie nie wezmę pilsów i zacznie się coś dziać. To jest bardzo dobre. Poświęcę swoje zdrowie psychiczne, byście mieli chwilę zabawy. Chore motherfuckery. Właśnie tak. Tak to zrobimy. Nie wezmę. Kuszą tabletki. Nie wezmę. Nie wezmę. Moi drodzy, 48. dzień niebrania tabletek. Mój umysł jeszcze niczego nie podejrzewa. Moi drodzy, 92. dzień niebrania tabletek. Umysł coś podejrzewa. Moi drodzy, 199. dzień niebrania tabletek. Mój umysł wie, że zrobiłem go w chuja. Rok niebrania tabletek. Usłyszałem kobiecy krzyk. A może to po prostu erotyczna fata morgana. Babowe wypuszczenie. Mówiąc naukowo.
Stop the water, starts the fire, stop the water, starts the fire.
Shut the fuck, shut the fuck, shut the fuck. Za niedługo minie rok. Z nudów narysowałem se szczura. Moi drodzy, znalazłem latarkę. Teraz już wiemy, po co te baterie. Ale pójdę na grubo. To będzie kurwa światło w Akimbo. Światło w Akimbo. Moi kochani, tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było. Światło w Akimbo. Tak. Mam również kartę. I chyba pamiętam, gdzie mam ją użyć. Nie na tych drzwiach, albowiem na tych drzwiach Einsteinie nie ma czytnika kart elektronicznych.
Moi drodzy, wreszcie. Wreszcie wchodzimy. Posuwamy fabułę do przodu. <gasps> Dobre. Dobre. <coughs> Nie patrz do tyłu. <laughs> Nie. Bez jaj. Zamienili bunkier, którego układ pomieszczeń zmienia się za każdym razem, żebym się kurwa nie nudził, na labirynt na terenie haremu. Czemu? O nie, bo coś Nie. Nie obchodzi mnie. To są jakieś żarty. Czy to są jakieś żarty? Co będzie w trzecim etapie?
You are home, my young man.
Labirynt w ogrodzie?
In my velvet arms. There is no need for panic, nor fear. Only desire for tomorrow's step into paradise. I have missed our sessions.
Ja już w ogóle nie wiem, gdzie idę. Wziąłem pionek.
Rook takes knight. Play the game.
Co to za chora schiza? Jak ja ubóstwiam horrojki, które rozkręcają się po pół godzinie.
Right. Left. Choose. Choose!
Okej. No strasznie intryguje mnie ta łyżeczka. Tutaj więcej... Oj, oj. Więcej nie wydrapiemy chyba. Dobra, no nieważne. Nie. Tylko nie to. Trafiłem do wesołego pierwszego etapu. A kto był w sąsiedniej celi? Czy to G-Man z Half-Life'a? Niewykluczone. Co mi się dzieje z główką? Co mi się dzieje z główką? Ale ja nie chcę zażywać leków. Taki obraz jest śmieszny. Przywróciłem zasilanie. Dobra, moi drodzy, bo odnoszę dziwne wrażenie, że zaczyna wam się to źle oglądać, tak samo jak mi się zaczyna to źle nagrywać. Trochę strachu było, trochę bredni było, schiza jak najbardziej, ale wystraszyłem się nieraz, także okej, ale nie polecam, serdeczna tarcza.